Jamendo dot com.
Witam Was serdecznie. Nazywam się Iwona Filipek, jestem nauczycielem biologii i chemii. Chciałam Was zachęcić do nauki biologii, zarówno na poziomie podstawowym, jak i rozszerzonym, wybierając profil przyrodniczo-medyczny. Jak sama nazwa wskazuje, biologia to nauka o życiu. Bios oznacza życie, logos nauka. Biologia to różne dziedziny. Ucząc się botaniki, uczymy się o budowie, funkcjonowaniu roślin. Uczniowie wybierają kierunki po tej dziedzinie takie jak architektura krajobrazu, projektowanie ogrodów czy medycyna roślin. Są to kierunki atrakcyjne i nowoczesne. Zoologia to kolejna dziedzina, dzięki której uczniowie wybierają zootechnikę czy weterynarię. Dodatkowo w naszej szkole prowadzimy warsztaty, sekcje organów zwierzęcych. Uczniowie w sposób praktyczny dowiadują się o budowie i funkcjonowaniu takich organów jak serce, nerka, płuca czy oko. Nasza szkoła posiada profesjonalną i zmodernizowaną pracownię biologiczną, wyposażoną w nowoczesny i atrakcyjny sprzęt i pomoce dydaktyczne. Kolejną, chyba najbardziej ulubioną przez uczniów dziedziną biologii jest anatomia i fizjologia człowieka. Zainteresowani uczniowie nie tylko wybierają medycynę, ale także psychologię, położnictwo czy ratownictwo medyczne. Jest to dziedzina bardzo ważna dla każdego z nas, dlatego że uczymy się o budowie i funkcjonowaniu naszego organizmu. Jesteśmy w stanie wykryć różnego rodzaju nieprawidłowości czy choroby, zinterpretować różne wyniki badania krwi, C R P, O B, analizę moczu czy profil hormonalny. Dzięki tej wiedzy potrafimy prowadzić zdrowy tryb życia, nauczyć się prawidłowych postaw, nawyków, zachowań, by wdrożyć odpowiednią profilaktykę. Biologia to także genetyka, biotechnologia czy inżynieria genetyczna. To kierunki, które rozwijają się niezmiernie szybko. Umożliwiają pracę na bardzo atrakcyjnych i dobrze płatnych stanowiskach. Mam na myśli takie kierunki jak kryminalistyka, analityka laboratoryjna, rolnictwo czy znowu medycyna. Ekologia, ochrona środowiska to zagadnienia typowo biologiczne. Dzięki znajomości tych dziedzin możemy dbać o klimat, środowisko, które są dziś powszechnym problemem. To tylko niektóre możliwości, jakie czekają Was, ucząc się biologii. Więcej opowiem Wam na lekcjach już we wrześniu. Serdecznie zapraszam.